Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Pobyt w Polsce to nie tylko przywilej, ale także obowiązek. Dlatego uważam, że główny inspektor sanitarny, ogłaszając program szczepień ochronnych w 2022 roku, powinien uwzględnić w nim także obywateli Ukrainy i te wszystkie osoby, które uciekają z terytorium Ukrainy do Polski przed wojną. I mówiąc o tych szczepieniach ochronnych, mam na myśli takie szczepienia jak szczepienia przeciwko gruźlicy, przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, przeciwko odrze, śwince, różyczki. Zależy nam na tym, żeby te osoby, które szukają w Polsce schronienia, które szukają bezpieczeństwa, mogły także być bezpieczne, jeśli chodzi o ich zdrowie, także o ich przyszłość. Lewica złożyła w tym zakresie stosowną poprawkę i liczymy, że zostanie ona uwzględniona w tym projekcie ustawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.